Witajcie, witajcie. Dzisiaj domowa ciastolina. Była sobie żabka mała, czyli jak zrobić ciastolinę, a potem ulepić wesołe żaby. Jak zrobić ciastolinę w domu? Oto przepis. 1 cała i 3/4 szklanki mąki, 1/3 szklanki oleju, 1/3 szklanki wody, barwnik spożywczy. Aby stworzyć ciastolinę, musimy dobrze wymieszać wszystkie podane składniki. Oto one. Do miseczki wsypujemy mąkę, olej i wodę. Następnie, i tutaj wybór należy do Was, dokładamy barwnik. Ja wybrałam dzisiaj zielony. No i słuchajcie, teraz musimy to dobrze wymieszać. Ugniatamy tak, by powstała nam jednolita masa. Możemy zaprosić do tego dzieci. Jak wykonać śmieszne żabki z ciastoliny? Zobaczcie, jakie to proste. Trzeba zrobić dwie kulki, większą na tułów i mniejszą jako głowę. Potrzebne nam będą również dwa wężyki jako żabie udka oraz 6 malutkich kuleczek. Zróbmy żabie udka przez zagięcie naszych wężyków. A teraz sklejamy żabkę. Łączymy głowę i tułów. Doczepiamy żabie udka. Teraz żabie paluszki. Zrobię jeszcze oczka z plasteliny. Wszystko doklejamy. A teraz kolej na Was. Zróbcie z dziećmi wesołe żaby. Powodzenia! Jeśli Wam się podobało, proszę o łapki w górę. Oczywiście, żeby na bieżąco być z filmikami, subskrybujcie ten kanał.